Tak, tak.
Sticky zostawię, doga przywołam.
Mhm.
Stone'a usunę, slime'a usunę.
No.
Pixoła skryję.
Skryj, bo nie było widać na nagraniu, dobrze.
Signa.
Dobrze to zrobiłeś.
Dobra. <laughs>
<laughs> Hej, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Summer's End Terraria Adventure.
Summer's End, który właśnie się zbliża, za tydzień już jest rozpoczęcie roku szkolnego.
Fuck you, Zgrydziu. I w ogóle coś mi się stało z mikrofonem, więc za jakoś od razu przepraszam.
<coughs>
Zgredzio kłamie, że jest dobrze, więc ja wam muszę powiedzieć, że przepraszam, jemu nie ufam. I przy okazji mam tu skrzydło, jak mówiliśmy ostatnio, będę sobie tam przelatywał, bo spawny nie działają.
Ja cię słyszę tak.
Cicho bądź, przeteleportuj.
Tak cię słyszę, dobra, uwaga, 3, 5. Dam, co tu piszę?
Dam, dyrydam.
Silver, a to nie jest, to jest jeszcze ta mapa po angielsku, zapomniałem.
Srebrny paladyn, difficulty normal.
Paladin, you frockling guns, no, I may not be strongest. Boss Battle, o, kolejny, Boss Battle, wykrzyknik. Versus Desperate Silver Paladin. Poziom trudności normalny. Delusional mean preset while we are all olive, Alif, Relief, Molif.
Fuck. Fuck.
Synu, ciśniemy. O, tu są kolce, tylko nie zauważyłem.
No.
A tu jest ciemno, hopie, jak w dupie murzyna, hopie.
No właśnie to jest tak niby jasno, a tu jednak.
Ej, przecież mamy tabu.
Potion. Tabu?
Patrz.
Ja mam tabu? Mam.
<gasps> Tu jest pułapko. <gasps> O!
I tak nam dobrze poszło.
Ej, mamy spam. Bez jaj.
Mamy spawn tam, tylko musimy założyć sobie skrzydła i tam dojść i teleportować się.
Mhm.
Chyba że zabierzemy to łóżko i tam niżej zrobimy. Jakoś.
Dawaj.
Mam kilof jakby co.
Bierzemy.
A mamy światełko tam? Czekaj, to ja wykopę to. I tam będziemy mieli światełko.
Weź si skrzydła, bo spadniesz.
Kurde. <laughs> Ja w ogóle...
To chciał lecieć. Nie da się lecieć.
Lecę już. Panie.
O, fiszyronowe, cheater.
Fisher, jaki cheater, to są zdobyte.
Dobra, zdobyłeś się, dobra, spoko.
No.
Wiem, wiem, wiem.
Jak cheatować w ogóle nie mam programu do cheatowania.
Nie wpadnij tu do kolaców, do kolców nie spadnij.
Wiem, do kolaców. Kolace fu.
<clears throat> Tylko mimo, że czasami neta wywalić.
No niestety to się Zgredziowi mi się rąbie mikrofon, a Zgredziowi się rąbie bardzo, bardzo chętnie.
No, możecie nam kupić, możecie wysłać dotacje, SMS-y do treści pomoc Zgredziowi Kurczakowi. Tak, <laughs> będziemy mieć hajsy.
Zbieramy na mikrofon nowy i na internet dla Zgredzia.
I router. Tak.
Tak, mi też możecie kupić internet, jakbyście już chcieli.
Ja wiem, jak tu trzeba przejść, patrz, poczekaj, czekaj, czekaj, staniesz na to. Teraz! I teraz stąd trzeba skoczyć, żeby nie zginąć, widzisz. Widzisz, opie.
Co zaraz?
Pa, kolce poleciały do góry. Tutaj, uwaga. I teraz to tabu. <gasps> Nie. Tabu, tabu, tabu.
<laughs>
Dobra.
To Zika!
Te tabu nam tak zawsze wychodzą. Wiesz co, może ja będę magią napieprzał, żeby...
Chodź.
O!
O kurde. Ej, tu jest ta, uwaga, tu jest kolejna pułapka.
Ej, no przecież...
Łóżka. <laughs> Łóżka nie położyliśmy.
No... Ale ja myślałem, że to w ogóle, wiesz, już zastopuję, bo to tam był ten, ściana.
Nie!
Co? Aha, no tak. Dobra. Fuck, fuck logic. Chodź. Nie, nie ma opierdalania się.
Tak, znowu od początku, chłopie.
W ogóle my tracimy HP dużo, bardzo.
W ogóle dzisiaj cały dzień poza domem. Nie dość, że pół dnia zbierałem grzyby. <laughs> Chodzę na grzyby. Co fajne są zbieranie grzybów.
No wiem, wiem. Szanuję.
No i normalnie cały dzień, jeszcze drugi dzień w sklepach kupowałem różne rzeczy za hajs z YouTube'a.
Rurki. Rurki sobie kupował. Ale gej.
No.
Ale to takie rurki z kremem. Takie do jedzenia.
A jakie myślałeś? Myśleliście, że co, że spodnie?
Co? Takie spodnie są?
No.
Ej.
Gada, a nie wie.
Czekaj, bo to jest drugie łóżko.
Wiesz.
Uuu. I tu jest pochodnia! LOL! Pochodnia!
Nie poczekaj. Te, bo strzelisz.
Ty nie wiesz, co daje pochodnia chyba.
Światło.
Aż to wezmę drugą. Jakby co? A jak szczelę, to ino helem.
Dobra. <laughs> Strzelę to ilością. A go strzela to TNT na grubie.
To bez chyla. Zgredzio, a czy ty będziesz na live'ie?
<laughs> Co? A jak nie będzie, a jak mnie zaprosisz?
To nie.
To, bo to jest niby nasz live, Blacko Teamowy, ale niby twój live.
Zapraszam cię. Będziemy, bo wiesz co, mam w planach grać w Lola z widzami.
A jestem widzem.
Tak. Mam nadzieję, że jesteś, że oglądasz nasze filmiki i że ci się podobają. Spawn pointa tu się da. Chodź, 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 chodź tu. Chodź. Zgredzio. Ej. O nie. Tak, to ten moment, kiedy wywaliło mu neta albo mi wywaliło neta. Poczekamy, może się ożywi. Tylko żeby go nie wywaliło z serwera, żeby tu był. Kurde no. Niestety. To minuta ciszy dla naszego poległego kolegi w tle plimkanie z Escape'a oczywiście. Teraz. No, ja się mogę poruszać, a ty?
Dobra.
Ty się możesz poruszać?
No, idę za tobą teraz?
To witamy po przerwie.
Ponownie po moim przerwaniem internetu, który za chwilę znowu się przerwie.
Tak.
Dobra, nieważne, ciśniemy, chodź.
Nic nie mów.
Chodź po górze tutaj, tędy.
Czekaj, czekaj.
Trzeba wejść na górę, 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 smururę. Małą matulę.
Mhm. Czekaj, o.
Lag jest. Stoisz w miejscu?
Ty stoisz w miejscu.
Aaa!
O nie, ruszyłeś się. Rusz się, Zgredź.
Ruszaj się z gryt.
Chłopie się ruszą i już jestem w lewo. O nie, lost connection.
Śluzek. <laughs>
<laughs> Nie.
Jest dobrze.
Nie. Nie.
A zgubiłem...
Mój internet. Mój internet jest prawie.
Mój chyba też coś.
No nie, jeszcze na początku jestem.
Jak to? Lol.
O Boziu.
O luj, spadłem.
Co się dzieje? Kupcie mi nowy internet, błagam.
Jak najbardziej potrzebna jest nam teraz właśnie ta rzecz jak internet, jaką ona jest. Internet jest rzeczą, której potrzebujemy jak na razie.
A, Maziu, Maziu. Coś się dzieje tutaj. Tutaj mieszka Dziabaducha. Co tu się dzieje? Chłopie.
Uhu, a ja przechodzę. Cichutko.
Dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie za 30 tych.
Oczywiście, właśnie. O tym zapomnieliśmy. Proszę mów. Zgreciu mów.
Za 30 te łapencji, fapencji w górę. 30, kurde! Motherfucker.
I poza tym pod nowymi odcinkami jest bardzo, bardzo dużo wyświetleń i w ogóle też łapeczki.
Chociaż mniej niż pod pierwszym, ale jest dużo.
Tak, ale aktywność pod terrarium oczywiście jest u was zawsze duża, o tym nie mogę na to narzekać.
Ale ja już ci mówię, że jak będzie 1.3, to będzie taka aktywność, jak jeszcze nie widziałeś.
Będziemy napieprzać filmami codziennie, o ile się tylko uda.
Ja zrobię filma, że tego, nowe itemy, co nowego. Tak zrobię. Kurczakowi się nie chce, bo nie chce, bo on mówi, że macie sobie poszukać.
Ja leń jestem.
Ja zrobię, no wiem, to jest leń. Zleń. O, mapa mi się nie chce wczytać.
Dobra. Uwaga, ja tu widzę, że tu jest to. Ja to przeskoczę.
Co, co, co?
Dobra.
Ja, co, co?
Przeskoczyłem. Jak ja mam się do tego dostać? Palady, no, coś mu zrobiłem, ale ja jeszcze nie umrę dziś. Chmura nas coś tam, you monster will kill, coś tam. Czekaj, bo nie rozumiem, o co chodzi, dostałem damage z dupy. Dobra.
Aj.
Chwila.
Co się dzieje? Ej, patrz, spadam na...
You monster will kill ever witches and relentless innocent shall fall. Nie wiem, co muszę z nim zrobić. Na pewno chcę aktywować tą pułapkę.
Ej, ja spadam na dół, jestem tu obok ciebie.
<gasps> Co jest, Gredzio?
Ja spadam na mapę na dół.
Cześć!
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Miło było cię zobaczyć.
Gdzie ty jesteś, synu? Widzę, jak spadasz.
O Boże. Przez Y. Naprawdę miło było cię zobaczyć przez chwilę.
Ej, ty spadasz na dół. Ej, stoję na dnie. Zobacz. Siema. Jesteś obok mnie.
Czekaj. Stoję obok ciebie?
No. Zrobię screena. Czekaj.
Jak ja mam tam podskoczyć?
Na czym się robi screeny na tym?
Nie wiem.
Steamie.
Na co?
Czekaj, bo nie wiem, co mam teraz zrobić zbytnio. Screeny robi się F12 albo print screenem na Steamie.
O, nawet 12, wow.
F12, tak. Ej, nie wiem, jak ja mam tam skoczyć. Nie rozumiem tego, co tu pisze. The last man you fight made me uneasy. Made me think perhaps. Wow. Fuck. I Zgredzio wyszedł. Nie wiem, gdzie ten slime spadł.
Musiałem być, bo takie lagi są. Znaczy. Nawet teraz dołączyć nie mogę.
No to dobry odcinek wychodzi na razie.
<laughs>
<laughs> Chcecie Terrarię macie, proszę bardzo. A ja nie wiem, co robić. Chwileczkę.
<laughs> Piszę, że jestem już na serwerze, no to...
Ej, no co ja mam tu?
Weź mnie wykop.
Dobra.
Powiedz kiedy.
A że kiknął, ale nie wie, czy to działa.
Nie.
Kurde, no to czekaj. Kick, przepiszę twoje IP całe.
Nie pokazuj mojego IP.
Nie, nie, spoko.
Bardzo ściśle bajny.
Nadal chyba nie działa.
Teraz connecting jest.
Was booted, no to dupet.
Jestem na serwerze. Ślązok is on server.
No to ja nie wiem, co ja mam zrobić. No poza tym nie wiem, co teraz tu mam zrobić też.
Wyłącz serwer.
Nie no, Zgredzio jak nagrywam.
Musisz. Inaczej się nie wejdę.
Ale ja nie mogę.
Zrób to. Nie, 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 nie. Wbiłem.
Widzę właśnie.
O, jestem tutaj. Ale fajnie.
No ale ja nie wiem, co mam robić.
No, dobranoc, moja siostro.
Tak, dobranoc jego siostra.
Będę już cicho, no, będę cicho. Ja już biegnę, chodź do czerwonych.
Jerzech.
No i nie mogę się przeteleportować.
Możesz, teleportowałeś się właśnie.
O ja cię.
Aha, teleportujesz się i cię tam cofa.
A teraz?
Teraz tam jesteś, dobra. <laughs> Ale tutaj już nie. O Boże. A ja nadal nie wiem, co tu trzeba zrobić.
Moja siostro, godzina jest 23:43. O nie, namierzą nas.
O, jesteś, dobra.
O!
Ale co to zmienia, Zgredziu, co to zmienia? Poza tym ja nadal nie wiem, co mogę tutaj zrobić najlepszego, więc mały problem będzie z tym, abym dalej coś tutaj przeszedł.
Czekaj, już idę, już idę, idę, idę. Nie mam lagów.
Ale czy gdzieś tam dalej było jakieś przejście w ogóle?
No.
Nie rozumiem.
<sighs> Zaraz znowu.
Jesteś tu.
No nie jestem.
Czemu znowu tam? O co chodzi? Tak!
Ej, po co ty klikasz tyle razy? Ja słyszę, że ty klikasz. Już, jesteś tu, zostań. I idź grzecznie.
No, nic.
Czemu? Co ty robisz w ogóle, kurdur?
<laughs> Idę w lewo. O, jestem, jestem, jestem.
O Boże.
Kurde.
Dasz radę.
Zaczekaj.
Czemu latasz?
No bo tak.
Nieważne. No i ja nie wiem, jak tam wejść.
Gdzie?
Tam. Ale bez latania.
Ja wiem jak. <laughs> Czekaj.
Nie da się tak. Już próbowałem też.
Czytajmy. Manekin fight my... Zabiłeś tego paladyna?
Nie, on jest jakąś chmurą i nie mogę go zabić.
To jest manekin that came to... To idziemy, no chodź.
Gdzie?
No tu.
No ale...
Patrz, tu jest manekin, widzisz?
No wiem, byłem tutaj.
Nie mogę nic otworzyć. Lag jest, stoisz w miejscu.
No bo nic tutaj nie ma do otworzenia. A nie, czekaj, tu jest jakaś... Tu jest jakiś przycisk.
A może tu jest ukryty guzik?
No jest, tutaj. <laughs> Ukryty guzik kikowania Zgredzia. Nacisnę kilka razy. Może się włączy. Czy to coś zmieniło? Nie, jest więcej szkieletów tylko.
<laughs>
Dobra.
Od razu się teleportnąłem.
Nie wierzę.
Ja wiem gdzie. Ten guzik musi być tu gdzieś ukryty, patrz. Szukajmy go.
Ale ja... Boże, Zgredzie.
Co? I co teraz mamy zrobić? Czekaj. Ja tam nie wchodzę, bo to nie wolno.
Dobra, cichutko. Nic się nie stało, cichutko.
Jest lag.
Nie, nie wiem. Ja na pewno żadnego laga nie zrobiłem.
Stoisz w miejscu. Stoisz w miejscu?
Nie, ja nie żyję.
O kurde.
<laughs> Zgredzie.
<laughs>
Ja nie wiem, co mam robić.
Mam pomysł. Zaczekaj, zaczekaj, ja wyłączę na chwilę neta. To będzie sekunda. Uwaga.
Blip.
Flip.
Zgrydzia nie ma. Albo jest, nie wiem. Dobra, Zgredzia jednak nie ma. Ale jak jednak się Zgredzie połączy, to raczej no, te dźwięki mnie dobijają. A ja dalej będę starał się myśleć, co tutaj mógłbym zrobić, więc jeśli nie uda nam się tego zrobić, to piszcie nam oczywiście w komentarzach, bo widziałem, że wielu z was chwaliło się tym, że przeszliście już tą mapkę lub gdzieś tam jesteście, więc jeśli wiecie, co robić, a my nie wiemy, to piszcie mniej więcej, jeśli będziemy was prosić, bo tak bez spoilerów też bym wolał. Witaj, Zgredzie, ponownie.
O. Witam. Tylko hamachi mi teraz nie działa.
To włącz hamachi.
I mi pisze, że ja nie mam internetu teraz. Że ja, jak ja z tobą gadam, skoro nie mam Skype'a?
A ja też tak mam często.
Pisze.
Więc spoko.
O ludzie.
Gin, slajmie.
O ludzie. Ale ja nie mam internetu. Czekaj.
Spoko, Zgredzio.
Jeszcze raz wyłączę go.
Dobra, teraz tu nic nie ma, a jak stanę na tym przycisku, to może coś tam będzie. O, na tym przycisku. Proszę, działaj, działaj, tam coś ma działać, cokolwiek co tam ma być. O, Zgredzia wywaliło. Nie, czemu mi nie skoczyłeś, ziomek? Tu dalej nic nie ma, co by mi pomogło, żeby tam zeskoczył.
Dobra. Teraz już nie będzie żadnych lagów. Dobra, może będą. No, jak nie mogę wbić na Join Summer End?
Tak, oczywiście, że będzie.
No nie mogę. How much jest?
No i nie mogę go zabić. Czekaj. Nie rozumiem. Nie rozumiem tego, co tam pisze. Tak bezskładnie napisane i smutno mi. Tak z dupy, wyrwane słowa z kontekstu. Artystycznie niby, tak? Nie, nie, nie artystycznie. Może... Wszystko naraz. Wiecie co, jak się Zgredzio teraz połączy, to się zwyczajnie pożegnamy chyba. Po prostu Zgredzio powie papa. Zgredzio idzie stąd. Tak mi napisał. Więc ja kończę ten odcinek samotnie niestety. Wielkie dzięki wam za oglądanie. Zgredzio się łączy milion razy i żegna się z wami na Skype'ie. Jak słyszeliście, proszę napiszcie mi, co tu możemy zrobić. Mam nadzieję, że jakość mojego mikrofonu i owy odcinek, który wyszedł jak wyszedł, wam się w miarę jednak podobał. I zostawicie swój komentarzyk, mój kochany oczywiście, wasz tak bardzo i lajki piękne i subskrybowajki, żeby być na bieżąco oczywiście z filmami. No i te komentarze o tym, pamiętajcie, bo nie mam pojęcia, co zrobić. Do usłyszonka i cześć!